Weszłam.
Wysłać do akcji Noc Bota.
Tak jest zawsze.
Tarcza osłabiona we wszystkich sektorach.
Miasto jest bezbronne.
Rangersi, doszło do naruszenia obwodu.
To brama 347.
Dobra, jedziemy tam, szybko.
Przykro mi, ale ominiecie tę imprezę.
Co? Drzwi same się zamknęły.
Co się stało?
Chyba coś widziałam.
Może to głupie, ale mógłbym przysiąc, że widziałem <laughs> rękę!
Na brodę Odyna.
Pomocy!
Rangersi, odbieram sygnał intruza.
Naprawdę, doktorze? Tam, tam! Jest pod moją koszulką! O nie! O. Zróbcie coś!
Zaraz, zaraz, nie!
Nie, to nie to!
Zaraz, zaraz!
To jakieś żarty.
Odwróć się i zaczekaj! Nie ruszaj się!
Stój! Dillon, nie! Mam tego dość.
RPM! Zbrojenie!
Gdzie to się podziało?
Miejcie oczy szeroko otwarte.
To mi się nie podoba.
Tam! Lubisz ostrą grę?
Gdzie to jest?
Jest tam!
Zniknęło!
Odsuńcie się, teraz moja kolej.
Hej!
Gotowi? Ruszamy!
Uwaga!
Dillon! Nic ci nie jest?
O nie! Trzyma palnik laserowy!
Uwaga!
Uwaga!
Dillon, niezniszczalna tarcza!
Już się robi.
Summer!
Aktywuję niezniszczalność.
Niezła tarcza, ale 5 sekund już minęło. To koniec.
Chyba dla ciebie. Doktorku?
Zaczynamy?
Ty chyba żartujesz.
<laughs> Czarny i zielony zostańcie na pozycjach. My udajemy się do Zordów.
Tak, dobra.
Mam pytanie, wasza najwyższa wędryksowość. Czy zamierza pan powiększyć nos bota, czy też chce pan zaczekać, aż pokonają go rangersi? Zaraz, to nie zabrzmiało najlepiej. Chciałem powiedzieć, że o rany, o.
Żołnierze, wycofać się do strefy bezpieczeństwa.
Ruszamy!
Szybko!
Połączmy broń! Miotacz drogowy! Sygnał mocy! Aktywacja! Cel namierzony! Miotacz drogowy!
Rozpocząć kopiowanie teraz!
Utwórzmy Megazorda!
Łączymy! Wysokooktanowy Megazord!
Do boju.
I tak już ledwo zipie, więc pozwolę sobie zadać pytanie. Skoro nie działa tarcza, dlaczego nie wyślemy wszystkich naszych trutni? Au! Tak myślałem.
Wysłać szwadrony trutni.
Obrywamy!
Straciłam kontrolę!
A niech to!
Przygotować się na uderzenie!
Doktorku, potrzebujemy większej siły ognia.
Tak.
Opanuję mojego Zorda?
Ma kierownicę, więc powinieneś sobie poradzić.
To rozumiem.
Tak.
Wchodzimy!
Jak się tym kieruje?
Zordy czarnej i zielonej serii zostały aktywowane!
Wróg na trzeciej! Gdzie jest hamulec? Obracam się!
Zobaczmy, co to maleństwo potrafi.
Są przed nami!
Widzę!
Odzyskałam kontrolę!
Uzbrajam działa! Power Rangers RPM!
Super szabla!
Nie!
Nie patrz na mnie. Wykonałam swoją brudną robotę.
Jestem z was dumny. Spisaliście się.
Uwaga na włosy.
Doktorku, ja... Przepraszam.
Nie, to ja was przepraszam.
Doktorze K.
Witajcie, Rangersi. Jestem doktor K.
Co? Jestem za niska?
Jetix!